Hej, cześć, siemanko, z tej strony Dragor i witam was, że tak powiem, w drugiej części, no kolejnej mapce po prostu tych zmagań z zombiakami. Wiecie o co chodzi. Zombie Arena by Chief 2424. No i jest to mapka survival i tak, wybieramy sobie nie multiplayer, tylko single player. I w tym właśnie momencie przenosi nas na arenę i jak widzicie, dostajemy losowe przedmioty. My dostaliśmy miecz, 5 jabłek i 12 Bottle of Enchanting. No i tutaj mamy Next Wave, czyli że atakują nas już po prostu zombiaczki i inne tam moby. Tutaj mamy po prostu sklep, w którym możemy sobie kupić następujące rzeczy, takie jak zbroja, hełm, buty, czy też spodnie. Możemy też sobie kupić Diamond Sword, czyli wiecie, no, diamentowy miecz, Diamond Helm itp. I tu wszystko pisze, że to jest na przykład za Diamond Sword jest za 20 expa. Okej, w takim razie my sobie zaczniemy pierwszą, że tak powiem, falę i zobaczymy. Na początek zawsze pierwszej rundy dostajemy 7 leveli expa. Ok, mamy butelkę, bottle, czyli regenerację. No i tak, i musimy też uważać, żeby nie wpaść do tej lawy. Ok. Dobra. Pierwsza fala jest oczywiście jak zwykle najprostsza. Ok, czyli Diamond Sword 20 expa. Spoko. Także my sobie lecimy dalej. Potem, co oczywiście co runda, to są też groźniejsi przeciwnicy i. Oh shit. Groźniejsi przeciwnicy i właściwie mnie zabij. Właśnie jest też Witch. Jak widzicie, on mnie już zatruł. No i przez... O nie, dwóch Witchy. Oj, to będzie chyba, czuję, krótki odcinek. Dobra, zginiemy. A może i nie. Potion of Strength. No i zginęliśmy. Okej, dajmy respawn, bo to będzie bardzo krótkie. Wow. O, i lecimy sobie dalej. No i nie, znowu mnie zatruł. Kurde. Musimy sobie kupić Diamond Sword. Przepraszam, że będę failował, jeśli będę ginął, ale niestety z nimi nie jest tak łatwo. Witch. Będę się starał, aby... O właśnie, żeby rzucał w tych gości.
Gościu, giń. Wow, wow, wow. Battle of Enchanting. Oj. I respawn. Okej. Single player. Lecimy. Dobra. Będę się starał tak do czwartej rundy dotrwać, jeśli mi się to uda. No, zginął nareszcie. No i tu w sumie chodzi o to w tej mapce. Możemy też sobie oczywiście, jak widzicie, tam jest Enchanting Table. Ja tak na to mówię. No i możemy sobie tutaj enchantować po prostu miecz. No wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, myślę, że dalej nas nie stać na Diamond Sword. Jesteśmy troszkę w dupce. A, nie stać. Okej, to może kupimy sobie. Aha, bo tu można połowę dać, a połowę potem spłacić. Mhm. Kurczę, tylko że mamy mało strasznie tego miecza. Ja nie wiem, czy wydoimy po prostu kolejną rundkę. Jak widzicie, możemy sobie tutaj też po prostu zmieniać nazwę itp. I to kosztuje ileś tam expa. Enchanting i możemy też robić sobie po prostu mikstury, wiecie, o co chodzi. Dobrze. Myślę, że możemy lecieć sobie dalej. Na pewno mnie teraz zdejmą. Dobra. O nie, tego nienawidzę. Nie umiem w to trafiać w ogóle. O nie, jest this witch. Witch. Jest, zginął. Okej. To chyba idzie od początku, bo są na razie nie tacy trudni. Ojej, musiał się teraz zrypać. Okej, wzięliśmy go z hita. Dobra, musimy sobie kupić jakiś Iron Sword. Okej, na razie sobie kupmy. W sumie mogłem sobie kupić to. Ale kupmy sobie na razie to. I Iron Helm, Iron Chest, Iron Legs, Iron Chest. Aha, 8 expa, to dobra. Iron Legs. No i mamy żelazne spodnie. Okej, myślę, że możemy sobie lecieć dalej. Wiecie, nie będę wam, to też tak kilka rundek po prostu wam pokażę, bo to też, żeby was nie zanudzić, po prostu wow, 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 ten już rzuca tu we mnie, kurde, już mnie musiał zatruć. O, jest, wpadł do lawy, super. Ekstra, elegancko. Dobra, po prostu trzeba zrobić, aby oni za mną szli. O nie, to.
Potions of Healing. Okej, my to wychlejemy. Oh shit, jaki tam idzie kozak. Dobra, chodźcie, chodźcie chłopaki za mną. Ja was bardzo zapraszam tutaj. No i to jest najlepszy oczywiście sposób na to, żeby ich pokonać po prostu, żeby oni za nami szli, prawda? No bo wiecie, jak są rozrzuceni po całej mapce i każdy z każdej strony idzie zombiak, to jednak nie jesteśmy w stanie tego tak dobrze po prostu zorganizować i, że tak powiem, ich pozdejmować, tak? Jak idą za nami, no to my mamy czas sobie wszystko zrobić elegancko. Nawet myślę, że zdążymy jabłko zjeść. No właśnie. No i pyk, pyk, prawda? Wszystkich ich tu rypiemy. Czyli coś, ta mapka jest na podstawie tej mapki, którą pierwszą wam pokazywałem. Mam nadzieję, że ją pamiętacie. Gravet, coś tam, coś tam to było, już nie pamiętam, szczerze wam powiem. Okej. Myślę, że teraz możemy sobie kupić Diamond Sword. Jeszcze nie. Okej. Dobra, to weźmiemy sobie może sobie weźmiemy coś przegryźć, tylko że nic tu takiego nie widzę. Okej, weźmiemy chesta. Dobra, mamy. Iron Sword, dobra. I możemy jeszcze kupić coś taniego. O, Iron Boots. Ok, i mamy ironowe butki i jesteśmy już rzeczywiście kozaczki, że tak powiem, troszkę lepiej ubrani. I ogólnie jedziemy dalej. Jeśli teraz zginę, to już będzie ostatni pokazany epizod teraz. O nie. Oczywiście ich od razu do tego wrypać. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. O, Golden Apple. Jak widzicie, są też Skeleton. Skeleton. No i oni mnie tu już chyba jednak pozdejmują. Wow, wow, wow. No. No i tak jak mówiłem, to jest coś na podstawie, to jest właśnie ta mapka. No i co? Z mojej strony to by było na tyle, a więc komentujcie, subskrybujcie, jeśli możecie, zostawcie kciuk w górę, to bardzo motywuje do dalszej pracy. Dzięki za uwagę i cześć.